Jeśli zostaniesz prezydentem, to co, będziesz się tak dawał podpuszczać i w sytuacjach dyplomatycznych innym przywódcom, dziennikarzom, żeby potem mogli obsmarowywać Polskę na arenie międzynarodowej, bo ty nie możesz się powstrzymać, żeby nie powiedzieć jakiejś głupoty, a potem się z niej tłumaczyć? Mentzen robi damage control. Trochę chyba spanikował. Myślę, że spanikował głównie dlatego, że jego występ u Stanowskiego nie tylko został jakoś tak, nie wiem, powszechnie w internecie uznany za raczej fatalny, ale poszedł wręcz w viral. I to w viral w taki sposób, że powstał cały bardzo popularny dźwięk na TikToku, który się wyśmiewa z jego odpowiedzi. Pamiętacie, jak oglądaliśmy u Adriana, rozmowę z Adrianem, to u Stanowskiego jest na początku zawsze ten taki segment rozmowy z kandydatami, gdzie mają odpowiadać tylko tak lub nie. No i Adrian po prostu stwierdził, że nie, że on tak nie zrobi. No bo to jest bardzo durne założenie, że są w ogóle pytania polityczne, na które warto odpowiadać tak lub nie. I Adrian wiedział, że jemu to nie posłuży do zbudowania jego przekazu w żaden sposób, więc po prostu się wypiął z tej zabawy. Powiedział, nie, nie będę tak odpowiadać, bo tak się nie da.
Mały Kraken.
17 złotych.
Łap na fundusz zaniżania wartości nieruchomości.
<laughs> Dzięki, mały kraken. No tak, Adrian po prostu stwierdził, że i Stano był taki trochę, a czemu nie chcesz się w to bawić? No a Adrian po prostu, no bo to głupia zabawa jest, niczemu nie służy. No a Mentzen oczywiście bez problemu i przez to powstał taki bardzo śmieszny dźwięk. Okej, chcecie zobaczyć? To wam pokażę. Widzicie, jest mnóstwo filmików z tym dźwiękiem. Nie słychać?
Uważasz, że
Czekajcie, przygłoszę jakoś.
aborcja powinna być legalna?
Nie.
Czy jesteś za czy przeciw karze śmierci?
Za.
Czy ludzie powinni mieć prawo do posiadania broni?
Tak.
Uważasz, że aborcja powinna być legalna?
I to na tym mniej więcej polega.
Uważasz, że aborcja powinna być legalna?
Nie.
Czy jesteś za czy przeciw karze śmierci?
Za.
Czy ludzie powinni mieć prawo do posiadania broni?
Tak.
Uważasz, że aborcja powinna być legalna? Uważasz, że aborcja powinna być legalna?
Nie.
Czy jesteś za czy przeciw karze śmierci?
Za.
Czy ludzie powinni mieć prawo do posiadania broni?
Tak.
Uważasz, że aborcja powinna być legalna?
Nie.
Czy jesteś za czy przeciw karze śmierci?
Za.
Czy ludzie powinni mieć prawo do posiadania broni? Uważasz, że aborcja powinna być legalna?
Nie.
Czy jesteś za czy przeciw karze śmierci?
Za.
Czy ludzie powinni mieć prawo do posiadania broni?
Tak.
O, ten jest dobry.
Uważasz, że aborcja powinna być legalna?
Nie.
Czy jesteś za czy przeciw karze śmierci?
<laughs> Kocham tego.
Za.
Czy ludzie powinni mieć prawo do posiadania broni?
Tak.
Cudowny.
Uważasz, że aborcja powinna być legalna?
Nie.
Czy jesteś za czy przeciw karze śmierci?
Za.
Czy ludzie powinni mieć prawo do posiadania broni?
Tak.
Uważasz,
Boże, te ze zwierzakami to bym wszystkie najchętniej oglądała. <laughs>
Uważasz, że aborcja powinna być legalna?
Nie.
Czy jesteś za czy przeciw karze śmierci?
Za.
Czy ludzie powinni mieć prawo do posiadania broni?
Tak.
No i co więcej, bardzo niekorzystnym echem odbiło się jego stwierdzenie, że studia powinny być płatne, tak? I do tego stopnia, że aż postanowił wydać oświadczenie na ten temat i zrobić mały damage control.
Po moim ostatnim wywiadzie u Krzysztofa Stanowskiego w kanale Zero rozpoczęła się straszna awantura, że Mentzen chce zabrać studentom darmowe studia, że Mentzen chce prywatyzacji szkolnictwa wyższego. Słyszę te kłamstwa od mnóstwa polityków i dziennikarzy i w sumie to mnie nie dziwi, bo to są ludzie, którzy kłamią zawodowo, którym płacą za to, żeby kłamali, żeby nie mówili wam, jak wygląda rzeczywistość, dlatego moją rolą jest powiedzenie, jak wygląda prawda. I od razu mówię. Dostałem pytanie, jakby to wyglądało w idealnym świecie. W związku z czym odpowiedziałem, jakbym to widział w idealnym świecie. Nie jakbym to widział teraz tutaj w Polsce, jakbym to widział za rok, czy mam to w programie, czy nie mam, bo nie mam, tylko
Bo nie mam! Znów jaki obrażony. Bo nie mam! Wyjebać ci! Bo nie mam! I co mi zrobisz? <laughs> Nie mogę, jak on nie potrafi ukryć, że jest wkurwiony, nawet kiedy siedzi po prostu i ma przygotowany scenariusz, ma pewnie teleprompter i on siedzi przy biurku i nadal nie potrafi ukryć, jak bardzo jest wkurwiony. Co więcej... <laughs> Co więcej, on mówi, że on jest wkurwiony, bo twierdzi, że dziennikarze kłamią. Ale dosłownie jest tak, że on kłamie w tym momencie, bo on twierdzi, że został zapytany o idealny świat swój. To nie jest prawda. On najpierw dał się wplątać w rozmowę o edukacji i zaczął, nie mógł się powstrzymać przed swoimi wywodami o tym, jak to prywatna edukacja powinna być, a potem się próbował wymigiwać, że no ale to tak w takim idealnym świecie, w takim idealnym świecie mam na myśli, w którym nie ma też Gazety Wyborczej i TVN-u. On sam nie dostał takiego pytania, on sam to podniósł. Zaraz puścimy ten fragment.
jakbym to widział w idealnym świecie. W idealnym świecie, w którym nie ma również zabójców, nie ma morderców, nie ma gwałcicieli, nie ma TVN-u, Gazety Wyborczej i wielu innych złych rzeczy. W idealnym świecie tak uważam, że studia powinny być płatne. Natomiast nie żyjemy w idealnym świecie, dlatego nie mam tego punktu w programie, nie zamierzam tego zrobić i nie bardzo wierzę, żeby ktokolwiek w Polsce taki punkt przeprowadził. I już odpowiadam dlaczego. Przede wszystkim jest to niezgodne z polską konstytucją. Zgodnie z artykułem 70 ustęp 2 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej nauka w szkołach publicznych jest bezpłatna. Ustawa może dopuścić świadczenie niektórych usług edukacyjnych przez publiczne szkoły wyższe za odpłatnością, co oznacza, że Nauka wyższa w Polsce musi być bezpłatna i wynika to wprost z konstytucji. I nie mam tego w programie, nie planuję prywatyzacji systemu edukacyjnego, nie planuję wprowadzenia odpłatności za studia. To są kłamstwa dziennikarzy i polityków. Nigdy nic takiego nie mówiłem, że jeżeli wygram te wybory prezydenckie, to studia w Polsce będą płatne. I na potwierdzenie tego,
No nie, może nie powiedziałeś czegoś takiego, może nie masz tego w programie, ale czy to jest takie szalone założenie? Czy to jest taka dla ciebie szalona rzecz, Sławek, że kiedy kandydujesz na prezydenta i idziesz na wywiad jako kandydat na prezydenta i jako kandydat na prezydenta zaczynasz rantować o tym, że prywatna edukacja jest dużo lepsza, a publiczna jest, że publiczna nie powinna istnieć, to czy jest takim szalonym, dziwnym założeniem, że jednak ty jako prezydent masz takie poglądy i do tego dążysz?
że tu nie ma co
No w końcu tak by było w twoim idealnym świecie. Więc ludzie mają prawo czuć się zaniepokojeni tym, jakie masz poglądy, nawet jeżeli twierdzisz, że nie masz ich w programie. Ty jako kandydat na prezydenta powinieneś mieć świadomy, jaki wizerunek kreujesz sobie jako kandydat. Nikt ci nie kazał iść do Stanowskiego i pierdolić wszystkiego, co ci ślina na język przyniesie. Adrian o tym wiedział, tak? I Adrian nie pokazał, jakby Adrian ma wiele poglądów, o których wiedział, że nie ma sensu o tym gadać, bo ja jestem tu jako kandydat na prezydenta. I ja jestem tu, żeby przekazać mój program, moją wizję dla Polski jako prezydent. Jestem tutaj, żeby przekazać, jak będzie wyglądać moja prezydentura, żeby zachęcić ludzi, żeby na mnie głosowali. A ty poszedłeś, żeby, nie wiem, wygrać jakąś dyskusję ze Stanowskim? Ty myślisz w ogóle, że nie wiem, w jakiś sposób, że go zagniesz na jego własnym polu, żeby się popisać, jakim jesteś cwanym debate lordem i jaką masz super retorykę. Chyba zapomniałeś, o co chodzi w tym, zapomniałeś, kim jesteś. Strasznie widzisz, o właśnie to, co mówiłam od zawsze o nim. On po prostu nie ma żadnego hamulca, on nie ma filtra. On jak się odpali, to się odpala. I to nie jest poważna cecha poważnego człowieka na tyle, żeby zostać prezydentem. On nie potrafi się opanować. On musi sobie po prostu, jak się odpali, no to się odpali. I daje się wpuszczać w bardzo niekorzystne dla siebie rozmowy. Jakiemuś Stanowskiemu. Przecież dokładnie, to jeśli zostaniesz prezydentem, to co, będziesz się tak dawał podpuszczać i w sytuacjach dyplomatycznych innym przywódcom, dziennikarzom, żeby potem mogli obsmarowywać Polskę na arenie międzynarodowej, bo ty nie możesz się powstrzymać, żeby nie powiedzieć jakiejś głupoty, a potem się z niej tłumaczyć?
Szukać żadnych furtek w tym zapisie o innych usługach edukacyjnych. Niech posłuży przykład sprzed kilkunastu lat, bo tu wielu posłów Platformy, wielu dziennikarzy sprzyjających Donaldowi Tuskowi może teraz czuć się zaskoczonych, bo mają pewnie pamięć złotej rybki, ale już ktoś raz próbował w Polsce wprowadzić płatne studia wyższe i to był nie kto inny jak sam Donald Tusk. W 2011 roku rząd Donalda Tuska zaproponował, żeby była odpłatność za drugi kierunek studiów, czyli że pierwszy jest za darmo, ale za drugi trzeba już sobie zapłacić. To poparło 242 posłów Platformy Obywatelskiej oraz PSL-u. Rząd wtedy twierdził, rząd Donalda Tuska wtedy twierdził, że takie rozwiązanie zwiększy efektywność systemu edukacji, ograniczy liczbę osób studiujących dla samego studiowania oraz zapewni dodatkowe środki finansowe dla uczelni publicznych.
No, Sławek, i to dobrze, czy to niedobrze?
Tam był tylko wyjątek, że jak ktoś robi drugi kierunek studiów i jest tam w 10%
Bo widzisz, na przykład ja nie mam żadnego interesu w tym, żeby bronić Donalda Tuska. Ja bardzo chętnie z tobą stanę w ramię w ramię, krytykując pomysł płatnego drugiego kierunku studiów, ale czy ty jesteś na to gotowy? A jeśli nie, to po co wyciągasz ten argument?
najlepszych studentów, to również wtedy ma to za darmo, a jak nie, to po prostu musi za to płacić. No i to jest 2011 rok i w 2014 roku Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że przepisy dotyczące odpłatności za drugi kierunek studiów są niezgodne z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej. Nawet studia na drugim kierunku nie mogą być definiowane jako dodatkowa usługa edukacyjna stanowiona podstawową działalność szkoły wyższą, a co za tym idzie, musi być dostępna bezpłatnie. W związku z czym mamy w Polsce konstytucję, która mówi, że studia muszą być darmowe i nie widzę tutaj żadnej większości konstytucyjnej, która miałaby ten zapis zmienić. W związku z tym studia w Polsce będą darmowe, niezależnie od tego, kto wygra te wybory. I nie wierzcie tym kłamcom, tym dziennikarzom, tym politykom, tym ludziom, którzy wmawiają bezczelnie, wbrew prawdzie, łgają, kłamią, tacy jak Jacek Nizinkiewicz czy Grzegorz Sroczyński, że Mentzen doprowadzi do prywatyzacji systemu edukacji, że Mentzen sprywatyzuje szkolnictwo, że Mentzen wprowadzi płatne studia. Jest to po prostu nieprawda. Ci ludzie kłamią, licząc na to, że nie zweryfikujecie, jaka jest prawda. Prawda jest taka, że nie mam takich rzeczy w programie i nie zamierzam ich zrobić. Po moim ostatnim wywiadzie
Okej, nie masz takich rzeczy w programie i nie zamierzasz ich zrobić, ale je powiedziałeś i weź to na klatę, a nie się teraz denerwujesz. Zresztą powiedziałeś, że w twoim idealnym świecie by tak było, czyli teraz przyznajesz, że Donald Tusk chciał kreować prawo na wzór twojego idealnego świata? Nie wiem, czy to jest to, co chciałeś powiedzieć, Sławek. Go piss girl. A zobaczmy, jak to było. Jak to było w programie.
Że wyższy poziom... Dostałem pytanie, jakby to wyglądało w idealnym świecie.
Czy w ogóle wyobrażasz sobie sytuację, w której młody człowiek może od państwa oczekiwać pomocy?
Jak definiujesz pomoc?
Ojej, na przykład darmowa edukacja.
Więc to nie było pytanie o to, jak wyobrażasz sobie swój idealny świat, Sławek?
Ale mówisz na poziomie uniwersyteckim?
Na przykład.
No w tym momencie przy takim poziomie opodatkowania to ona jest darmowa, natomiast pytanie o jej jakość. Najlepsze uniwersytety na świecie są prywatne. Najlepsza edukacja wyższa jest
Nasze uczelnie są bardzo spoko. W sensie są nie tylko darmowe, ale wręcz też przyjeżdżają ludzie z całego świata się do nas uczyć.
w państwach, gdzie się płaci czesne. Ono może pochodzić z jakiegoś kredytu studenckiego. Wydaje mi się, że wyższy poziom edukacji byśmy osiągnęli wtedy, kiedy studia byłyby płatne.
Wszystkie? Na przykład strategiczne kierunki studiów, bo to, żeby płatna była tam socjologia, to
Mhm.
kogo to obchodzi tak naprawdę? Czy dziennikarstwo?
A kogo obchodzi, czy płatne, kogo obchodzi, czy istnieją w ogóle studia z socjologii? Pomyśl sobie, do czego w ogóle potrzebna jest tam socjologia, prawda? Wszyscy się zgadzamy, że to takie głupie. Po co to komu? A to, że przed chwilą Magdalena Biejat tłumaczyła gościowi, który do ciebie dzwonił, na czym polega próba w badaniach statystycznych i jakimi kryteriami się kieruje, to rozumiem, jest nikomu niepotrzebne. Uważasz, że to jest bzdura, która nikogo nie interesuje.
Natomiast medycyna
No to przede wszystkim, to znaczy problem mamy taki, że w Polsce często lekarze kończą studia, na które państwo polskie wydaje bardzo dużo pieniędzy, wyjeżdżają na zachód.
i wyjeżdżają.
Ja nie bardzo wiem,
Trzeba by im zdeponować paszporty na 10 lat.
nie chciałbym nikomu deponować paszportów, natomiast nie bardzo rozumiem, jaki mamy w tym interes, żeby fundować komuś wykształcenie,
To bardzo ciekawe. Sławomirze, wiesz, kto wyszedł z takiego samego założenia jak ty, że nie opłaca się kształcić lekarzy, jeżeli mają potem wyjechać za granicę i nie przyczynić się do rozwoju naszego państwa? Kim Jong-un. I tam jest tak, że musisz odpracować swoje studia w szpitalu, do którego odsyła cię państwo.
kto od razu po zakończeniu
Mam
Dosłownie w podzięce za edukację dla swojego kraju.
interes w tym, żeby mieć lekarzy w Polsce.
studiów wyjeżdża za granicę. Oczywiście, że tak. Natomiast sam widzisz, jak działa ten mechanizm. Znaczy fundujemy komuś uczenie się za darmo, a ten ktoś wyjeżdża z Polski. Nie jest to chyba zbyt efektywne.
A myślisz, że jak zapłaci, to nie wyjedzie?
Mniej to będzie kosztowało państwo polskie, skoro i tak ma wyjechać.
Ale ktoś zawsze zostaje.
To znaczy tak, obecny system, w którym mamy studia płatne oraz studia darmowe, prowadzi do tego, że bardzo duża część studentów i tak płaci za swoje studia. Co więcej, za studia płacą na ogół Osoby biedniejsze, a osoby bogatsze mają te studia za darmo. Wynika to z tego, że mają więcej pieniędzy na korepetycje, większe możliwości edukacyjne, więc obecny system sprowadza się do tego, że dzieci z dobrych domów mają tę edukację za darmo, a jeżeli ktoś z biedniejszego domu chce się uczyć, to bardzo często musi za to płacić. Nie jestem
Czekaj, czekaj, co? Jeżeli ktoś jest z bogatszego domu, to ma studia za darmo, bo go stać na korepetycje, a jak ktoś jest biedny, to rozumiem, nie stać go na korepetycje, więc ma gorsze wyniki w nauce, więc może iść tylko na uczelnię płatną, mam rozumieć, bo się nie dostanie na tą darmową? Czy to znaczy, że sam przyznajesz, Sławek, że uczelnie darmowe w Polsce są po prostu lepsze i mają wyższy poziom niż te płatne, więc ciężej się na nie dostać? What?
do końca przekonany, że to jest sprawiedliwe.
No właśnie, ale czy uważasz, że nie odcinasz możliwości edukacji, że nie sprawiasz, że pewne nierówności społeczne będą narastać, jeśli tym ludziom z biedniejszego domu, jak to się mówi czasami z Polski B, dofasolisz po prostu jeszcze czesne.
Oni i tak już płacą. Ja nie chcę nikomu dofasolić, oni już teraz płacą czesne w różnego rodzaju prywatnych szkołach albo na studiach zaocznych.
No ale to w takim razie trzeba im usunąć całkowicie możliwość bezpłatnych studiów? Mówisz, że i tak już mają dofasolone, bo wielu z nich musi płacić za studia, więc zróbmy tak, żeby wszyscy musieli płacić za studia. Jest w naszym kraju tak, że wiele osób ma dofasolone, to nie fair. Dofasolmy wszystkim. <laughs> Czyli to jednak wychodzi na to, że kapitalizm to jest ten system, w którym po prostu wszyscy są równi, bo wszyscy mają tak samo chujowo.
Ale mają też szansę nie płacić.
Oczywiście, że tak. Są różnego rodzaju programy stypendialne. Nie ma nic przeciwko temu, żeby osoby...
Dla najwybitniejszych.
No, o tym mówimy, że osoby zdolne.
Ale jeśli przeciętna osoba, nie wiem, nie chcę teraz urazić żadnego miasta, ale powiem Suwałki. Chce się wyrwać z tych Suwałk, bo stamtąd wszędzie daleko i tam zimno jest. No i chce pojechać do Warszawy i chce studiować za darmo. Nie jest to osoba aż tak wybitna, żeby dostać stypendium, ale chce po prostu zmienić swoje życie. A rodzice ledwo wiążą koniec z końcem. Czy powinna mieć obowiązek zapłaty za studia?
W moim świecie idealnym studia są płatne. W idealnym świecie, w którym nie ma również zabójców, nie ma morderców, nie ma gwałcicieli.
I teraz pod koniec tego całego wywodu dopiero dodał, że w jego idealnym świecie studia są płatne. Więc kto tu jest małym kłamczuszkiem, Sławek? <laughs>